Witajcie, tutaj Nocny Informator, a to eksperymentalne podejście do nagrywania gier horrorowych, przede wszystkim zrobionych w R P G Makerze, Wolf R P G czy innych tego typu. Zamiast dawać standardowego gameplayu z komentarzem na żywo, będę nagrywać grę po cichu lub z moim okazjonalnym komentarzem. Tą kwestię jeszcze będę musiał przemyśleć. Co ważniejsze jednak, będę opowiadał streszczoną wersję fabuły, pokazując odpowiedni gameplay w tle. No i możliwe, że będę tłumaczył i odgrywał wybiórcze kwestie i dialogi postaci. Chociaż to najmniej prawdopodobne. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. A teraz, bez dalszego przedłużania. Nasza główna bohaterka, Sophie, zdaje się mieć problemy z zaśnięciem tej nocy. Leżąc bezczynnie do rana, wstaje zmęczona. Rozglądając się po domu, zauważa nieobecność ojca. Jej spokojne podejście tłumaczy liścik znaleziony na stole, w którym jej ojciec tłumaczy się z tego, że będzie musiał zostać w pracy przez kilka dni. Nie podaje jednak żadnego powodu, dla którego się na to zdecydował. W postscriptum pyta się jej jeszcze, czemu otrzymał telefon od siostry Mary, wyrażając swoje nadzieje, że Sophie nie wpakowała się w żadne kłopoty. Sophie ubiera się w mundurek i wychodzi do szkoły, nie jedząc śniadania. Ech, naprawdę, czemu ludzie nie jedzą śniadania? Między lekcjami Sophie pada ofiarą drwin swoich rówieśniczek. Docinki przerywa przybycie siostry zakonnicy, która pragnie pomówić z naszą bohaterką. Wyszedłszy z klasy, zostajemy zatrzymani jeszcze przez Ann, która przeprasza za to, że nie jest w stanie zareagować. Sophie wydaje się nieco podirytowana tą sytuacją, więc odburknąwszy coś na szybko idzie spotkać się z siostrą.
Okazuje się, że jest to siostra Mary, o której była mowa w liście od ojca. Zaczyna od przymaślenia nieco Sophie przed przejściem do powodu rozmowy. Okazuje się, że to nie jest losowy przypadek i Sophie nie była w stanie zasnąć przez ostatnie dziesięć dni. Sophie wymija pytania o jej stan i próbuje wyjść na odchodne, otrzymując radę, by modliła się przed snem. Wieczorem Sophie siedzi ze swoim misiem, rozmyślając, gdy postanawia wziąć szybki prysznic i pójść do łóżka. Pod prysznicem zastanawia się nad swoim losem, komentując przy okazji własny wygląd. Sophie kładzie się spać, zmawiając modlitwę.
Now, the Lord I pray my soul to keep, and if I die before I wake, the Lord I pray my soul to take.
Leży tak wyczekując z mieszanką nadziei i zgorzknienia szansy na odrobinę snu. Niestety jednak na próżno. O północy wyczuwa, że coś jest nie tak. Jej zegar przestaje tykać. Tak samo budzik. Wskazówki utknęły równo na dwunastej zero zero. Wychodzi z apartamentu i widzi sąsiada śpiącego na podłodze korytarza. Wchodząc do jego mieszkania po pomoc, zauważamy, że jego żona również śpi na podłodze. Po wyjściu na dwór widzimy mężczyznę pogrążonego we śnie na ulicy. Idąc na wschód, przechodzimy obok apartamentowca, który przeżył już swoje lata. Sophie decyduje się zajrzeć do środka, ponieważ kojarzy, że jej dobry przyjaciel mieszkał gdzieś w tej okolicy. Niestety, drzwi do jego mieszkania są zamknięte. Zauważcie, że ten budynek wygląda bardzo znajomo. Sfrustrowana postanawia udać się do parku w centrum miasta. Może choć jedna z osób, które ominął ten dziwny los, zdecydowała się poczekać tam na innych. Czekając przy fontannie, zaczyna powoli myśleć, że jest w tym wszystkim sama, gdy nagle zza jej pleców wyłania się spowita mrokiem postać, która podchodząc bliżej, nie tylko okazuje się znać Sophie. To David! Okazuje się, że oboje z jakiegoś powodu uniknęli bycia uśpionym i decydują się połączyć siły w znalezieniu rozwiązania. Jednak Sophie coś sobie przypomniała. Nie wie, co z jej przyjaciółką Ann. David proponuje pójście z nią, jednak Sophie stwierdza, że to szkoła tylko dla dziewcząt i nie pozwoli mu tam wejść. Mimo iż to nie powinno mieć teraz znaczenia. Nie mając innego wyjścia, David puszcza ją, by zobaczyła co z Ann. Wyposażając się w drabinę, Sophie przechodzi przez mur szkoły i za pomocą łopaty wybija szybę w drzwiach, by otworzyć je sobie od środka. Sophie wchodzi do szkoły, a tam... Jednak znajduje dormitorium oraz pokój Ann, której niestety tam nie ma. Sophie myśli chwilę i decyduje się rozejrzeć w kaplicy. Znajduje tam płaczącą Ann. Uspokaja ją i gdy już mają wyjść, znikąd pojawiają się czerwone, cieniste postacie o kształcie i głosach kobiety. Jedynym szczegółem na ich twarzach są szerokie uśmiechy. Oskarżając Ann o bycie kłamczuchą, zabierają ją w sobie tylko znane miejsce. Wściekła Sophie domaga się wiedzieć, dokąd ją zabrały. W odpowiedzi dostaje tylko:
Sama jej poszukaj. Masz wiele czasu.
Pamiętając to, jak mówiły, że same staną się kłamczuchami, Sophie wie, że czasu ma niewiele. Zaczyna szukać Ann, pytając się cieni o wskazówki i uznając przeciwieństwo tego, co mówią za prawdę, jest w stanie szybko namierzyć, gdzie ją schowały. Udaje się do kafeterii, idzie do kuchni i przesuwając skrzynkę z warzywami, wchodzi do schowka, gdzie cienie maltretują biedną Ann. Ta jednak nie jest wdzięczna za ratunek i ucieka w noc całkiem sama. Zgorzkniała Sophie przeklina ją pod nosem i postanawia wrócić do Davida. Opuszczając szkołę, wspomina czas, gdy pomagała Ann w lekcjach. W parku spotyka Davida. Opowiada o tym, jak Ann uciekła oraz o dziwnych, cienistych postaciach, które napotkała. Ten, co dziwniejsze, nie zdaje się wątpić w jej słowa choćby przez chwilę. Oferuje też wspólne szukanie innych ludzi, którzy mogą nie spać. Sophie jednak ma lepszy pomysł.
Generalnie jeśli się rozdzielą, będą mogli przeszukać większy teren szybciej.
Uwielbiam tą serię, ale... Serio?
Sophie rozpoczyna swoje poszukiwania od galerii Blumberg. Na jej nieszczęście drzwi są zamknięte elektronicznie. Jednak nim ma szansę się poddać, zauważa panel na hasło, a logo firmy ochroniarskiej wydaje jej się znajome. Chodząc kilkanaście minut po mieście, napotyka na samochód tej samej firmy. Co lepsze, drzwi są otwarte, dzięki czemu nie ma problemu wejść i zabrać kartę z hasłem. Wraca do galerii handlowej, odczytuje kod z panelu, a następnie porównuje go z tabelką na karcie ochroniarza i tym samym uzyskuje hasło, którego wprowadzenie otwiera drzwi. Po wejściu do środka niemal od razu decyduje się ruszyć w górę, a wchodząc po schodach od razu w oczy rzuca się dziwna lalka, której głośny śmiech niemal przyprawił ją o zawał. Mimo to zabiera ją na wszelki wypadek. Na pierwszym piętrze nie ma jednak niczego ciekawego, więc udaje się na drugie, gdzie prawie doznaje drugiego zawału. Dźwięk ewidentnie dobiegał z trzeciego piętra, więc prędko udaje się na szczyt budynku. Ostatnie piętro całkowicie poświęcone jest kinu. Jej wzrok przykuwa plakat dość starego filmu wojennego, który zdobył ponowną emisję. Napomyka jeszcze, jak to nie byłaby w stanie poradzić sobie ze smokiem, widząc plakat ekranizacji gry, w którą zdarzyło jej się kiedyś grać. Cała sala B zajęta jest przez masywny oddział wojska sprzed kilkudziesięciu lat, a na podejście za kapitanem tej bandy przywiązana do słupa stoi Regan, dręczycielka Sophie. Nie dość tego, ten kapitanek od siedmiu boleści planuje ją rozstrzelać. Jestem całkowicie za karaniem dręczycieli, ale nawet dla mnie to wydaje się lekką przesadą. Tym bardziej, że Regan nie jest aż tak zła. Choć znam ludzi, którzy są aż tak źli. Na koniec wydaje podkomendnym rozkaz niewpuszczania kogokolwiek do galerii do czasu egzekucji za pół godziny, a każdego intruza zabić bez dalszego rozkazu. Będąc świadkiem tej sceny, Sophie wycofuje się i chowa przed nimi w sali A. Przechodząc na tyły sali, przedostaje się po cichu do Regan. Nie będąc jednak w stanie jej rozwiązać, wraca się po coś ostrego.
Na zapleczu w jednym z biurek znajduje przecinaczki, z którymi wraca do Regan, uwalnia ją i razem uciekają na tyły sali. Tam Regan rozkleja się i postanawia, że zaczeka, aż odbierze ją matka. Sophie, mając świadomość, że jej matka może być jedną z ofiar, nie chce zostawić swojej byłej przyjaciółki. I tak jesteśmy świadkami wspomnienia z okolic przedszkola, kiedy to Sophie pocieszała Regan. Po tym, jak jej rodzice zaczęli coraz częściej wszczynać kłótnie, grożąc sobie rozwodem. Po flashbacku Sophie wyciąga ostateczną kartę Uno i nazywa Regan Beksą. Ciśnie ją tak bardzo, że aż Regan decyduje się uciec z nią z galerii. Potrzebny im jednak będzie plan, ponieważ cały budynek strzeżony jest przez żołnierzy. I wtedy los do nich przemówił, zrzucając karton przed ich nogami. Wszystko stało się jasne. Muszą to zrobić w stylu Solid Snake'a. Dotarłszy na parter, stają w obliczu zdawałoby się beznadziejnej sytuacji. Żołnierzy jest zbyt wiele, zbyt blisko siebie. Gdyby tylko mogły jakoś odwrócić ich uwagę. I wtedy Sophie przypomina sobie lalkę. Nie wahając się ani chwili, rzuca nią w kąt budynku i gazem biegnie, trzymając Regan aż do wyjścia. Na odchodne widzą całą armię patrzącą na nie przez okna. Lecz poza tym nie robią nic. To co najmniej dziwne, lecz nie ma czasu się zastanawiać. Pora się zawijać. Sophie odwraca się i widzi, że Regan wyparo znikła. Zrezygnowana zastanawia się, co teraz. Jedno jest pewne. Sama jej raczej nie znajdzie. Pora poprosić Davida o pomoc. I na tym skończymy ten odcinek Sandmana. Bardzo prosiłbym, byście podzielili się swoją opinią na temat tego formatu materiałów. Jeśli chcecie mnie wesprzeć, to możecie skomentować i zalajkować film oraz zasubskrybować kanał. Zobaczcie też linki w opisie. To wszystko z mojej strony. Nocny Informator odmeldowuje się.